Rozsypce.
Potrzebuję metamorfozy i to już. <laughs> To było takie zabawne.
O nie! Mój lizak! Głupi chłopak! Obleśne!
Fuj, co ty wyprawiasz?
O, a skąd się wziął tutaj ten skarb? Lalka syrenka?
Potrzebuję metamorfozy.
Trafiłaś w odpowiednie ręce. Odpręż się. Zobacz, co dla ciebie mam, kochana. Pianka. Syreny uwielbiają takie rzeczy, prawda? W mgnieniu oka doprowadzimy cię do porządku. Dobra, może trochę przesadziłam. A teraz pasta do zębów. Będzie gorąco. Być może będę musiała zużyć całą tubkę. Gotowa? Baw się dobrze. Wspaniałe uczucie, prawda?
Pomocy, pomocy!
Znikajcie, paskudne zarazki. W porządku, czas się wysuszyć. Nieźle. Jesteś już czysta? Potraktuję to jako odpowiedź twierdzącą.
W sumie pachnę bardzo ładnie.
Ale jeszcze nie skończyłam. Jakie to miłe w dotyku. O! Moja kolej. O, wow! Tego było mi trzeba. O tak, o, jak dobrze.
<laughs> Co jest? Nie chcę tego widzieć.
O. <laughs> A co to? Podoba ci się mój makijaż?
Wow, też chcę mieć syreni makijaż.
Twoje życzenie jest dla mnie rozkazem. Zbierzmy wszystkie materiały. Coś mi mówi, że ci się spodoba. Nie ruszaj się, dobrze? Nie martw się, to tylko szablon. Aha! To ci się spodoba. To takie proste. Wystarczy odkleić i gotowe. Wspaniale. I jeszcze ostatni szlif. Wow! Zrobię ci kilka zdjęć. Uuu, ostro! Opublikowano na Barbigramie.
Wow, jest piękna. <laughs>
Ken chce iść z tobą na randkę.
Ale ja już mam chłopaka. <laughs> A, kocham cię, Nemo.
No dobra. Huh? Te włosy wyglądają paskudnie. Trzeba je ogarnąć i to już. To się przyda. Tak, jakie to ekscytujące. Stój spokojnie, dziewczyno, dla własnego dobra.
O nie!
To jeszcze nie koniec. Nowe włosy są już w drodze. Mam nadzieję, że lubisz wstążki. Doskonale. Jak widzisz, uwielbiam tworzyć rękodzieła.
Duszę się.
Nawet włosy. Zacznę od tej różowej. Wyciągnę z niej nitkę. Proszę. I dalej. Następna. Tadam! Teraz wygląda to jak prawdziwe włosy, ale bardziej odpowiednie dla syreny. Tak. Czas je ułożyć. Wow, od razu wyglądasz lepiej. To powinno wystarczyć. Hej, nie chcę się wyłączyć. O nie!
To chyba należy do ciebie, Naomi.
Dzięki Bogu. Oddawaj. Cześć. Huh? Coś tu śmierdzi. Zapach dochodzi z płetw. O, wybaczcie. <laughs> Musimy zrobić ci nowy ogon. Jak na razie idzie dobrze, ale przyda nam się trochę blasku. W końcu jesteś syreną. Jeszcze trochę. Doskonale. Przygotuj się. I kręcimy.
Ktoś tu dostaje zawrotu głowy. Chyba już wystarczy, dziewczyno.
No, prawie skończone. Ale jeszcze płetwy. Nic, z czym nie poradziłby sobie klej. Wystarczy odrobinka. Patrz, jaka piękna perła. Poproszę więcej. Wow, to naprawdę coś. I pachnie o wiele lepiej niż poprzedni ogon. Bup! <laughs> Bosko! Huh? Mój palec! <laughs> Co zrobić? Co zrobić?
Naomi, co się stało? Dlaczego tak biegasz? Hej, stój! Wszystko wiruje.
Huh? Huh? Wszystko w porządku?
Aha.
Nieważne. Ten top nie jest zbyt ciekawy. I do tego brudny. Wiem. Dzięki, braciszku. Są idealne. Cóż, prawie idealnie. Potrzebują tylko odrobiny koloru. Nie martw się, nie będziemy ich jeść. Piękny ten kolor, prawda? Mam nawet pasujący sznurek. Czy ktoś zamawiał bikini z muszelek? Proszę, teraz będzie się trzymać. Jak ci się podoba, Barbie?
Wyglądasz w nim super.
E? Mój makaron! O, resztki! Kocham makaron.
Co za dziwak. Patrzcie na to! Boskie stylizacje! Po prostu oszałamiające! Zwłaszcza ta tiara.
Wow, ale piękne!
Czekałam na tę reakcję. Czas zajrzeć do mojej specjalnej skrzynki z narzędziami. Tadam! Co my tu mamy? To się chyba nie przyda. A może drut? I kombinerki? Idealna para! Potrzebny mi tylko mały kawałek. Mogę go dowolnie wyginać. Taki kształt będzie dobry. Kilka razy go skręcę. Muszę uważać, żeby go nie połamać. Spokojnie, spokojnie. Już! A teraz potrzebny mi różowy lakier. Niektóre lakiery do paznokci są do tego idealne. Teraz czas na odrobinę blasku. <laughs> Gotowe!
A, wow! Ale piękna! Jestem najpiękniejszą żyjącą lalką syreną. Czy ja powiedziałem żyjącą? <laughs> O ironio!
Podoba mi się. Taka piękna będzie moja. Jeszcze chwila i nadchodzę. Już prawie jestem. Witaj, piękna. <laughs>
Huh?
Ale...
Ale...
A co ze mną? To mój chłopak!
Pa!
Barbie, a to co? O, Ken! Jestem taka brzydka! Zajmę się tobą. O mój Boże! O, on już nigdy mnie nie pokocha! Doprowadzę cię do ładu. Mam nadzieję, że ta kąpiel cię odświeży. Dlaczego on nas zostawił? O, uważaj, lepiej teraz nic nie mów. Będziesz wyglądać olśniewająco. Czas zobaczyć twoją nową buzię.
Jak wyglądam?
Świetnie, a teraz się odpręż. Kąpiel w kulkach. Poczuj, jak stres znika, Barbie.
O, już to czuję! A te kolory!
Czas na szorowanie. A, tak. <laughs> A, jak słodko. Gotowe.
Co tak śmierdzi?
To na pewno nie ja.
To ja? Fu, ale śmierdzę.
Nie bój żaby, siorka, wiem co robić.
Dezodorant? Dzięki.
Zużyj go całego.
Dziwnie pachnie.
Ta, to spray na owady.
Chwileczkę.
La, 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 life. Duszę się!
W sumie nie ma dramatu.
O, co? Ach, dziewczyny.
O, kochana, twoje włosy. O. Potrzebna ci kuracja na włosy i to pilnie. Zaczynamy. Ta odżywka jest taka gładka. Wcieramy.
Ej, to boli!
Jeszcze chwila. Widzisz? Ładne i mięciutkie i łatwo rozczesać.
Pachną apetycznie.
Czas nieco je podciąć. A ja wiem jak. Pożyczę to. <laughs> Fuj, chłopcy są obrzydliwi. <laughs>
Co jest? Gdzie maszynka? Jestem pewny, że tu była. A, może o niej zapomniałem.
Uhu, będziesz wyglądać jak gwiazda.
O, tylko końcóweczki.
Dobra, dobra. Ostatnie cięcie i będziesz gotowa.
O, ale się jaram!
Proszę się nie ruszać. To kluczowe. Nie za długie, nie za krótkie. Ostatnie cięcie. Wow, gładziutkie i idealnie przystrzyżone.
Naprawdę?
Do tego jeszcze kolczyki.
O, wyglądam przepięknie.
A ja mam świetny pomysł. Teraz są modne pasemka. A najbardziej w kolorze fuksji.
Jesteś pewna?
Och, zaufaj mi.
Nowe życie, nowa ja.
Wow, mega mi się podoba.
Pokaż mi. O, miałam wyglądać ładnie.
Tu się przejrzyj.
No, teraz lepiej.
Oczywiście. Ach, jakaś ty piękna. A to co? Włosy pod pachami? Czas na depilację. A ja wiem, jak to zrobić. Wiedziałam, że któregoś dnia mi się to przyda. Doskonale.
Będzie bolało?
Dla urody trzeba cierpieć. Łatwizna. Dla mojej gumy.
Wow, czuję się jak nowonarodzona lalka.
A to do czego? To tylko przekąska. Pychotka. Robię to po to, żebyś miała sukienkę.
O, wyglądam jak wielka czekoladka.
Ale ślicznie!
Coś jest nie tak.
Okej, znajdę ci lepszą sukienkę. Co to za dźwięk? Co robi Justin? Uuu, mam cię!
O, wyborna herbata, Jessico. Może skosztujesz? Oczywiście, dziękuję.
Co ty robisz?
O kurka, Naomi. Bawię się żołnierzami, czego chcesz?
Skoro bawisz się żołnierzami, to nie potrzebujesz ubranek dla lalek. Zabieram je. Narka, braciszku.
Straciliśmy twoje sukienki, Jessico.
Jej chyba też nie potrzebujesz.
Strasznie mi się oczy dzisiaj pocą.
Wow, ile ciuszków! O, Justin naprawdę o nie zadbał. A to będzie idealna suknia.
Wow, ale ładna! Podoba mi się mój nowy styl.
Wow, czas na buty! Co? Te są za małe. Sama ci zrobię. Widziałam tutorial. Potrzebny mi tylko pistolet z klejem. Zaprojektuję najlepsze buty na świecie. Weź się w garść. Dla urody trzeba pocierpieć. A teraz je pomalujemy. Lakier do paznokci jest do tego idealny. Różowiutkie buciki. Dodamy jeszcze niebieskie serduszka. Wow, uroczo! Malibu Barbie, ona jest stylish, ona ma vibik, Malibu Barbie. Gdy tak wygląda, mi nie przeszkadza, że gada mi bajki. Ona jest stylish, ona ma vibik, Malibu Barbie. Chevy drop top cofa się do du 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 dum dam dam da dam bum bum du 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 bam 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 du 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 bam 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 du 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 du.
Jessica chce z powrotem swoją szafę. Nie martw się, Jess, odzyskam ją.
Co? O, Justin! Co ty robisz?
Bawię się żołnierzami.
Aha, jasne. Okej, zmierzymy ci buty.
Malibu Barbie, ona jest stylish, ona ma vibe, Malibu Barbie!
Werdykt? Wyglądasz bosko.
Ale stopy nadal mnie pieką.
Du, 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 du. O, paznokcie.
Tylko już żadnego kleju.
Do tego potrzebny nam pisak 3D. Proszę się nie ruszać.
Co w takim razie używałaś kleju? O, serio!
I skończone!
OMG! Co to ma być?
Jeszcze nie skończyłam. Modne są teraz krótkie paznokcie.
Dzięki Bogu!
Ostatni krok. Piękne pazurki.
Uwielbiam różowy!
Świetny pomysł, siora. Serio, koleś? Mam takie cudne paznokcie. <laughs> Okej, twoja kolej. Nie!
Idziemy na imprezę nad basenem.
Hej! Aby wejść na basen, musisz mieć bikini. Wpuszczamy tylko w strojach kąpielowych.
Ojej, słyszałaś? Zaraz coś ci sprawię.
Trzeba jej dopiec.
To się przyda. Trzeba tylko odpowiednio naciąć. Dolna część gotowa. A teraz top.
Uwielbiam połączenie różu i niebieskiego.
Tutoriale z YouTube'a są najlepsze. Będziesz wyglądać super modnie. A ja któregoś dnia zostanę znaną projektantką. Prawie skończone. Musimy chwilę poczekać. Mam nadzieję, że to dobry rozmiar. Gotowe.
O, ty to umiesz! Idealny rozmiar!
Zobaczmy, co teraz powie.
Mam już bikini! Mogę wejść? A, masz lepszy strój niż ja? Wreszcie! Odpoczynek po długim dniu! O, chyba muszę iść do łazienki. <laughs>
O! Zrobię ci toaletę. To będzie trudniejsze niż sandały. Ale uwielbiam tworzyć. Nie jest to jakaś wyższa matematyka. Sedes gotowy. Dopracujmy go i zadbajmy o wygodę. I skończone.
Fajny ten kibelek!
A co ty tu zrobiłaś? To czekoladka. <laughs>
Wreszcie ostatnia przesyłka.
Kurier, hej!
Ja przywiozłem ci domek dla lalek. Tą stroną lepiej. Wiesz, bo to ciężkie.
Okej. Wow, wow! O nie, wszystko wyleciało. Ach, nie traćmy czasu. To mój ulubiony projekt jak do tej pory. Montaż to moja specjalność. I wiercimy!
Zawroty głowy murowane. Wow, doskonała jakość. Można się wprowadzać. Jeszcze kilka detali. Meble są ważne. W domku dla lalek nie może zabraknąć dekoracji. <laughs> To dopiero uroczy domek. A gdzie moja lalka? Skarpety? Ach, tu jej nie ma. Nie, tu też nie. Nie, nie. Barbie, nie. Cukierek zawsze łagodzi stres. Gdzie jesteś? O nie, znalazłam ją.
Wyciągnij mnie stąd!
Nikt nie musi tego widzieć.
O, co ty tu robisz?
Bawię się moimi żołnierzami.
Pokażę ci twój nowy domek.
Pokaż! O, wow! Marzenie każdej lalki! Piesek? O, wow! Jest idealnie!
Cóż, dziecku przyda się towarzystwo.
Piękny dom! Ale tęsknię za Kenem!
Tak.
A, idzie tu!
Kochanie, wróciłem.
O, tak bardzo tęskniłam!
To dla ciebie.
Wow!
<laughs>
A!
Co jest? Fajne buty.
Wody mi odeszły!
O, czas na poród? Co ja mam robić?
Zostaw to mnie, siara.
A, to boli!
Barbie, musisz się uspokoić. <laughs>
Auć!
Czas wyjąć Bobasa. Przyj, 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 przyj. Czas się wykazać. Tego dla mnie za wiele.
Gdzie moje dziecko?
To chłopiec.
Jaki on śliczny! Kocham cię!
O, ale kto jest ojcem?
Na mnie nie patrzcie. <laughs>